Zjadł. Witam serdecznie w kolejnym materiale, co oznacza oczywiście kolejny suchar i kolejne urządzenie. A suchar na dzisiaj jest taki. Powiedzcie mi, co robią dwie herbaty na ringu? Naparzają się. Łach, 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 ale śmieszne. A tak na poważnie, to przyjrzymy się dzisiaj czemuś takiemu. Moi drodzy, a cóż to takiego jest? To jest oczywiście taka tablica z własną grafiką. Jest ona podświetlana. Została, no chyba nie muszę mówić z jaką grafiką. <laughs> Tak jak mówię, jest ona podświetlana. Została ona przeze mnie zakupiona na portalu Alledrogo na dzień 13 stycznia 2022 w kwocie 79 zł. Uwaga, razem już z wysyłką. I z tego miejsca też chciałbym bardzo tutaj pozdrowić sprzedawcę, którego polecam. Mamy tutaj oczywiście kolorowy nadruk UV. Moja tablica akurat jest podświetlana w kolorze białym, ale spokojnie, jeśli chcecie w innym kolorze, to macie też do wyboru na przykład czerwony, niebieski, zielony, żółty. Za chwilkę tutaj pokażę przykłady. Jeśli chodzi tutaj o wykonanie tej tabliczki, to jest ona tutaj wykonana z pleksy najwyższej jakości, grubość 5 mm. Tabliczka, co najważniejsze, nie oślepia innych kierowców. Oczywiście tabliczka ta jest docelowo przeznaczona do przyklejenia po prostu na szybę, czy to w tirze, czy w autobusie, czy po prostu w jakimś samochodzie. Za pośrednictwem oczywiście takich przyssaweczek. My oczywiście zobaczymy, jak to będzie tutaj to świecić. Jest ona, tutaj mamy wtyk do zapalniczki, który prezentuje się tak. Po prostu to wkładamy, by dało nam to oświetlenie. Bardzo fajnie, że właśnie Państwo są w stanie wygrawerować po prostu dowolną przez nas nadesłaną grafikę. Dobra, teraz Wam pokażę przykładowe inne tablice w innych kolorach.
Warto tutaj jeszcze wspomnieć, że na każde 5 cm długości tablicy przypadają aż 3 diody. Dzięki temu nasze podświetlenie jest równomierne. Jeśli chodzi tutaj o zasilanie, to już Wam wszystko mówię. Tablica jest wykonywana pod zasilanie 24 V, ale spokojnie, spokojnie, ponieważ jest tutaj ta końcóweczka wyposażona w opornik regulujący napięcie, także można go samodzielnie usunąć w łatwy sposób i otrzymać tablicę dostosowaną do zasilania 12 V. Także tutaj nie ma żadnego problemu. Oczywiście na stronce tego sprzedającego możemy też dobrać sobie dowolną czcionkę. No i co? Przejdziemy się teraz do ciemnego pomieszczenia i postaramy się odpalić tą tablicę. Tak jeszcze sprawdzimy to podświetlenie na razie za dnia. I wiecie, co jest najlepsze? Że jestem w stanie odpalić tutaj tą tablicę, że tak powiem, za pośrednictwem po prostu zwykłego powerbanku. Spójrzcie. I voilà! Zaświeciła się. Teraz odepnę, zgaśnie i zaświeciła się. Także, moi drodzy, super sprawa. Głupi powerbank jest w stanie to nam zasilić. Dobra, ja teraz przykleję sobie to, powiedzmy, <laughs> na lustrze w kibelku. Tam będzie ciemno. Swoją drogą używam tutaj w mieszkaniu takiego adaptera. Był on omawiany w innym materiale i jeśli ktoś by chciał powrócić do tamtego filmiku, to tutaj w prawym górnym rogu pojawi się odnośnik właśnie do materiału z tym adapterkiem. Zapomniałem jeszcze dodać, że do tablicy otrzymujemy w gratisie taki bryloczek, oczywiście z własnym napisem. Dobra, idziemy do tej toalety. Ok, jest już ciemno. Pozwólcie, że ja teraz tutaj podłączę tą tablicę i pstryk. I już nam tutaj ładnie, jak widać, świeci. Przejdziemy się też do samochodu oczywiście.
Także nic jej nie brakuje. Wszystko jest ok. Super sprawa. Dobra, idziemy do samochodu. Ok, jest ciemno, deszczowo, wietrznie. A tutaj ładnie przy autku, w autku w zasadzie się to tutaj mieni. Super. Tak więc to, moi drodzy, wszystko się prezentuje. W fajnej cenie otrzymujemy naprawdę bardzo, bardzo fajnie, estetycznie wykonany produkt i ja ze swojej strony jak najbardziej polecam tego sprzedawcę oraz zakup takiej tablicy. I to by było na tyle z mojej strony. Ja będę się z Wami żegnał. Dziękuję Wam za uwagę i trzymajcie się. Do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.